Cześć, jeżeli trafiłeś na tę stronę, to znaczy, że chcesz czegoś więcej od życia. Być może zdajesz sobie sprawę, że Twoje życie zależy od Twoich działań i od Twoich wyborów. Ale nie wiesz, w jaki sposób pozbyć się negatywnych myśli ze swojego życia. Nie wiesz, jak zbudować wspierające nawyki, które pozwolą Ci osiągnąć Twoje marzenia. Być może nie wiesz, jak poprawnie wyznaczać swoje cele w każdym obszarze Twojego życia. Być może Twoja pewność siebie jest bardzo na niskim poziomie, a Twoje relacje z innymi, no cóż, prawie nie istnieją. Jeżeli na któreś z tych zagadnień odpowiedziałeś tak, to znaczy, że ten kurs, ten program jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam Cię do kwantowej przemiany, gdzie z razem z innymi ponad trzydziestoma osobami pracujemy nad zmianą myśli, nad zbudowaniem właściwych, wspierających przekonań. W tym programie nauczysz się dodatkowo, jak wyznaczać cele w każdym obszarze Twojego życia. Poprawisz Twoje zdrowie, finanse, pewność siebie. Przeprowadzę Cię z punktu A, w którym jesteś teraz, do punktu B, gdzie nie będzie dla Ciebie żadnych ograniczeń, gdzie będziesz mógł zamanifestować wszystko, czego pragniesz. Twoje manifestacje będą skuteczne i efektywne. Nie zastanawiaj się dłużej. Odpowiedni moment nigdy nie nadejdzie w Twoim życiu. Działaj teraz. Zapisz się poniżej na mój kurs. Zgarnij dodatkowo cztery wspaniałe bonusy, które pokażą Ci, w jaki sposób zacząć medytować, wizualizować, poprawnie oddychać i jak tworzyć skuteczne afirmacje w każdym obszarze Twojego życia. Dodatkowo będę wspierał Cię w prywatnej grupie na Facebooku, gdzie razem z innymi użytkownikami działamy codziennie nad poprawą Twoich, Twojego życia. Zapraszam Cię serdecznie, kliknij teraz i dołącz, bo jedyne, co jest w życiu pewne, to zmiana.